Mamo, mamo, mamo! Co jest? Dziewczynki! Czemu wy krzyczycie? Halo, spokojnie, już idę do was. Co wy tu robicie? Mamo, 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 bo tu była straszna dziewczynka, straszna lalka. Jak tu była straszna lalka?
Nie, mamo, nie słuchaj jej, ona przeinacza. Śniła nam się straszna lalka. No tak, ale ten sen był bardzo realistyczny, tak jakby ona tutaj była. Mamo, mamo, ona nam się śniła, mi i Louis. I naprawdę to jest prawda, my wcale nie ściemniamy.
Na pewno nie ściemniacie, a czemu nagle ona wam się musiała przyśnić, co? I w tę samą noc, ten sam sen?
No a skąd mam wiedzieć? Przecież tak bywa. Skoro wczoraj miałyśmy historię z tą straszną lalką, no to przejęłyśmy się i po prostu nam się śniła. Jest to przerażające. Mamo, musisz spać dzisiaj z nami.
Ale jak spać dzisiaj z wami? Dziewczyny, jesteście już duże, czemu wymyślacie?
No mamo, mamo, weź, bo my się boimy. Ogólnie to potwierdzam. Nic bardziej mnie chyba nie wystraszy właśnie jak ta straszna lalka teraz. No mamo, please, śpij z nami. Zobacz, przygotowałyśmy ci nawet śpiwór.
No widzę, że mi przygotowałyście śpiwór. Nie musiałyście. W sumie to mogłabym się położyć tutaj gdzieś obok was, no bo przecież nie ma Gucci z nami. Gucci źle się czuła. To wam mówiłam ostatnio, drodzy widzowie, i teraz jest w szpitalu, ale spokojnie, ona jest tam po prostu na obserwacji, na pewno się dobrze nią zajmą. A ja jestem tutaj z Louis i Chanel i musimy sobie razem poradzić. Dziewczynki, na pewno nie widziałyście w prawdziwym życiu tej strasznej lalki, spokojnie, to był tylko sen. Ale drodzy widzowie, mnie możecie zobaczyć w prawdziwym życiu, bo już 12 kwietnia będziemy mieli okazję się spotkać w centrum handlowym Ster. Ja będę na was czekać od godziny 13 do 16. Serdecznie zapraszam. Ale wiecie co? Ja też miałam jakiś koszmar, tylko on był dosyć dziwny, bo ja wiecie co, nie za bardzo to pamiętam wszystko, ale pamiętam, że nie był to pozytywny sen, ale tak mnie szybko zbudziłyście, że ja po prostu nie jestem w stanie sobie teraz nic przypomnieć z tego snu. No ale tak bywa. Wiecie co, dobra, no to jak już naszykowałyście mi tutaj śpiwór, to mogę się z wami tu położyć. Niech będzie. Nie będziemy szły do mnie do sypialni, tylko położymy się tutaj.
Jupi! Ale się cieszę!
No dobra, ale słuchajcie, mogłabym w sumie zapalić światło, ale nie, bo się rozbudzicie, to nie będę zapalać światła. Spróbujcie się położyć. Połóżcie się do łóżek z powrotem i będziemy sobie spać, dobra?
Ale ja już nie zasnę.
No, Louis, czemu nie zaśniesz?
No bo to było za straszne i mi tak serce wali, że szok.
No dobra, no to musimy się czymś zająć. To może po prostu opowiem wam jakąś bajkę na dobranoc czy coś.
Mamo, mamo, ja myślę, że ty lepiej jakbyś nam opowiedziała, słuchaj, na przykład o tej strasznej lalce, co?
No ale po co o strasznej lalce?
No po to, żebyśmy były gotowe w razie, gdyby ona tutaj przyszła.
No ale na co gotowe? Żadna straszna lalka tu nie przyjdzie. To ona to nie istnieje na pewno. To jakieś takie legendy tylko czy coś. Na pewno, spokojnie. Porozmawiamy o tym w dzień, a nie teraz w nocy sobie wymyśliłyście takie tematy.
Mamo, musisz nam powiedzieć. Naprawdę, no bo musimy być gotowe. Nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć.
Oj, dziewczynki, no to co chcecie wiedzieć?
Czy jest żywa? Czy kiedyś była dziewczynką tak jak my i teraz jest taką chodzącą lalką? Czy ona ma emocje? Czemu ma guziki zamiast oczu? No właśnie, wszystko chcemy wiedzieć. Mów nam wszystko, co wiesz, co czytałaś, co słyszałaś i tak dalej. Musimy wszystko wiedzieć.
No dziewczynki, przecież ja nie za wiele wiem. Ja wiem tyle, co i wy. No, tak jak ta pani zresztą nam mówiła na piżama party wczoraj, że ta dziewczynka gdzieś sobie poszła, bo coś chyba usłyszała, czy widziała, później słyszeli te krzyki, ona krzyczała, ale że niby ona ciągle sobie lubiała krzyczeć, więc tak średnio na to ludzie zwracali uwagę, ale w końcu jak jej szukali, to tak nie mogli jej chyba znaleźć, coś takiego, aż w końcu się pojawiła i wróciła z innym wyglądem.
No właśnie.
No, miała guziki zamiast oczu.
No i co, i ona normalnie przez nie widzi?
No, chyba tak. Jeśli tak bardzo dobrze szła w jakieś konkretne miejsca i pewnie się zwracała do ludzi, no to pewnie tak.
No widzisz, mamo, dlatego musimy być czujne.
Tak, musimy być czujne i musimy iść spać, bo teraz to jesteśmy śpiące, a jutro musimy być wyspane, bo trzeba będzie odwiedzić Gucci w szpitalu. Więc dobranoc.
3 hours later.
Halo, dziewczynki, budzimy się, budzimy się.
O, mamo, hej! Trochę się nie wyspałam. Ja też nie, bo oczywiście Louis strasznie chrapie.
To wy obydwie chrapiecie, słuchajcie. Poza tym w nocy miałyśmy przerwę w spaniu, nie wiem, czy pamiętacie, i przez to teraz jesteśmy trochę zmęczone.
No, faktycznie. No to co dzisiaj robimy?
No wiecie co? Przemyślałam sobie troszeczkę przez noc i wiecie co? Zaraz wam powiem, ale teraz to chodźcie na śniadanie. Zaraz was wołam, przygotuję coś i wam tam powiem. Ojejku, jak ciemno. Dobra, zapalam światła. No i trzeba zająć się śniadaniem. Wiecie co? Nie czuję się bezpiecznie w tym domu. Fakt, jest on duży i chyba taki dobrze zabezpieczony, bo niby ma kamery i tak dalej, ale to nie wystarcza. Mógłby być mniejszy, a chyba lepiej bym się tutaj czuła. Dlatego myślę sobie, że przeprowadzimy się.
Tak. I spróbuję zrobić tak, żeby to była już nasza ostatnia przeprowadzka. Chciałabym wrócić do tego domu, który miałyśmy niedawno, całkiem niedawno. Ten, gdzie na przykład nagrywałyśmy piosenkę. Ten dom bardzo fajnie mi się kojarzy i właśnie wydaje mi się, że do niego chciałabym wrócić.
Co tam, mamo, mówisz?
Jejku, to już tutaj jesteście? Dobra, spokojnie, już zaraz wam dam śniadanie. Dzisiaj będzie wyjątkowo i śniadanko na słodko, bo mam dla was pancake'i. Proszę bardzo, też sobie dzisiaj zjem po takiej ciężkiej nocce pancake'i. A teraz słuchajcie, dziewczynki, muszę wam coś powiedzieć. Bo ogólnie wiecie co? Jest to bardzo dziwne, że wszystkie miałyśmy koszmary tej samej nocy. I one kręciły się wokół tej strasznej lalki. Ja co prawda, tak jak mówiłam, nie za bardzo pamiętam swój sen, że był on koszmarem i po prostu czuję w kościach, że to też mogło dotyczyć tej samej sprawy, co właśnie ta straszna lalka. Dlatego pomyślałam, że się przeprowadzamy.
Co? Znowu? To jest męczące.
Ale dziewczynki, wy zresztą wcześniej chyba też troszeczkę narzekałyście na ten dom. Zróbmy w ogóle taką niespodziankę Gucci. Myślę, że ona się ucieszy, chciałaby wrócić też do tamtego naszego domu. I nim wyjdzie ze szpitala, to trafi już do naszego nowego domu.
Niespodzianki, w sumie fajna rzecz teraz.
No właśnie, no to słuchajcie, bo ja tak sobie myślę, że przecież jak wracałyśmy z tego piżama party, no to trochę błądziłyśmy, co nie? Nie od razu wjechałam na prawidłową drogę, tak żeby wrócić do tego domu. No i wtedy ta straszna lalka, jeśli istnieje oczywiście, to mogła zobaczyć, gdzie mieszkamy, zapamiętać wygląd naszego domu. A to jest niebezpieczne. Dlatego zmieniamy ten dom. Tamten nasz świąteczny był najlepszy, więc taki z powrotem chcemy. I tak się składa, że widziałam taki na sprzedaż. Idziemy dziś go kupić. Trudno, najwyżej przepłacimy, ale ja chcę z powrotem tamten dom i się wprowadzamy do niego.
Jupi, jupi! Cieszę się w sumie też, mamo, razem z tobą. To kiedy idziemy?
No zaraz po śniadaniu możemy iść.
No dobra, no to w takim razie ja nie muszę się pakować. Jestem już gotowa, zjadłam.
Okej, dobra, to lecimy kupić dom.
1 hour later.
O wow, jest nasz dom.
Tak, jest nasz nowy dom. Bardzo mi się podoba. Pamiętacie, jak w nim było bardzo fajnie? Rodzinnie, wszyscy byli. Tutaj nagrywałyśmy piosenkę świąteczną i nagramy niedługo może kolejną. Dobra, to dziewczynki, pakujcie w takim razie wszystko do swojego nowego domu, z tamtego. Urządzajcie sobie pokoik, możecie coś też tutaj urządzić. Spoko, nie będę zła. Dużo pracy nas dzisiaj tutaj czeka, więc do roboty, bo jeszcze wieczór nas szybko zastanie, a musimy coś zrobić, zanim przyjdzie noc.
Mama, my już jesteśmy zmęczone. Nic więcej nie będziemy dzisiaj robiły.
No dobra, niech wam będzie. Ja też już jestem zmęczona. A resztą zajmiemy się jutro. To dobranoc, pa dziewczynki. Uff, ja też jestem zmęczona, ale dobra, chyba czas jest teraz pójść spać. Ostatnia nocka nie była za dobra, więc teraz jak się położymy i wyśpimy, to na pewno jutro będzie lepszy dzień. Co to za dźwięki? Dziewczynki, czy to wy? Co to za dźwięki? Muszę wziąć latarkę i sprawdzić. Pierwsza noc w domu i już dziwne dźwięki. Co jest grane? Dziewczynki śpią. Zgaszę im światło. To niech sobie śpią. Muszę sprawdzić dom. Tu nic nie ma. Okej, czysto. Biorę latarkę i sprawdzam. Czemu drzwi się uchyliły? No, jest ten przeciąg. Oj, zamknę drzwi lepiej. Dobra, zgaszę tu światło. Na zewnątrz też. Okej, nic nie ma. No dobra. To idziemy spać dalej. Wydawało mi się chyba. Może to znowu sen albo jakiś kot na dworze. Kładę się. Co jest? No znowu to samo. Dziewczyny, to robicie wy. Specjalnie to robicie. Wstawać.
Mamo, czemu świecisz po oczach? No co ty robisz?
To wy robicie? Te dźwięki?
Nie no, jakie dźwięki?
To nie wy? To w takim razie kto? O nie. Idę to sprawdzić jeszcze raz. Ale nie ma nikogo. Nie ma nikogo w tym domu. O nie, leje, leje na dworze. To może to mnie obudziło? Jestem strasznie przemęczona. Chyba tą wyprowadzką po prostu. Dziewczyny, ale wiecie co? Coś mi nie daje spokoju.
Co, mamusiu? Może to ta straszna lalka?
To nie jest śmieszne, Chanel.
No to ja już nie wiem, nie mam pomysłu.
A ja mam pomysł. Chodźcie ze mną do auta. Wiem, że jest środek nocy, ale chodźcie, w domu was nie zostawię. Chodźcie szybko ze mną i jedziemy tam, nad jezioro, tam, gdzie było piżama party. Chodźcie dziewczynki, musimy tą sprawę przebadać. Musimy się dowiedzieć coś o tej strasznej lalce. Dlatego jedziemy tam, gdzie było te piżama party. Mam nadzieję, że czegoś się dowiemy, że porozmawiamy z tą panią i tym razem może będzie bardziej chętna do rozmowy. Ale poczekajcie, przecież to było tutaj, pamiętacie? Były kolorowe światła, balony. Co jest grane? Światła kolorowe, balony.
I tu był przecież dom taki wypasiony. Co jest grane? Nie ma nic, ani śladu. A patrzcie teraz tam. Domek. On teraz taśm na sobie nie ma. Dziwne rzeczy. Może pójdziemy tam i sprawdzimy. Skoro nie ma taśm, to nie ma zakazu, żeby tam iść. Wejdźmy tam. Halo? Czy jest tu ktoś? Halo? Nie ma nikogo. A co to jest? To jest moje zdjęcie na stole. Co to ma znaczyć? Przecież ja tutaj tego nie położyłam.
O, mamusiu, chyba lepiej wracajmy do domu.
Tak, do domu. Ten dom jest bezpieczny. Na pewno nie te miejsce. Widzowie, pomóżcie nam. Co my mamy teraz zrobić? Czy mamy wrócić do domu i tam się po prostu zamknąć, zabarykadować? Co my mamy zrobić? Bo to chyba jest jedyne miejsce bezpieczne na tej całej mapie.